Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj nagramy sobie Fortnite'a z Nuxem. I dzisiaj nagramy sobie Darth Vader Challenge i to w sumie tyle do powiedzenia, więc zostawcie lajka, suba i lecimy już do odcinka.
A szukaj, gdzie jest Vader i lecimy tam, gdzie leci.
Gdzie Vader? Gdzie on jest?
Teraz leci tu.
Ja go nie widzę. Gdzie on jest?
Jest po prawej, no. Nad nami teraz.
A tam, dobra, dobra, widzę, widzę, widzę.
<laughs> Dobra. Tam leci.
Lecim za nim.
Już umarłem tyle razy, że mam złe wspomnienia.
<laughs> A, no tak, wpadajcie na kanał Just Playing. Tam wleciał odcinek z Vaderem, którego ja nie obejrzałem. Znaczy obejrzałem, tak, obejrzałem, obejrzałem. Mhm.
Rozumiem. Wiesz co, może zabiorę te wszystkie bronie, które tam są i, nie wiem, wywalę do wody. Będzie milutko.
W sensie, że tam masz blaster i...
Możemy pójść tu. A nie, bo w sumie to są trzy, dobra, nieważne.
Nie no, chodź tu, bo tu są blastery w tych.
Ale jakby blastery mu za bardzo za gó- gówno trochę dają.
Nie, dają dużo.
Oni- No, mm, dziecko malutkie.
Najpierw trzeba tych wy... No nie przyciągaj mnie, ty, typie!
E. O, blastery.
No Boże, czy on mógłby się przestać bronić?
Właśnie dlatego, o, dlatego mówię, że mu gówno dają.
No ale on się od każdej broni by... Od każdej broni się broni.
No tak, to rzut, strzelę w niego najlepiej, kiedy...
No ty najgorszy typie!
kiedy Zaraz go zabijemy.
Nie doceniasz mojej mocy! Anakin, I have a high ground!
Zabiję go.
Nice.
Ej, widzę, że to jego godzinę. Dziękuję, ale że jedno mogę, czy jak?
Co?
Nic, dostałem czekoladki. Ej, jakim cudem ty, powiedz mi, powiedz mi, jaki, co, jakim cudem to się stało?
O, <laughs> no on jest S.
E, poczekaj chwilkę.
O pumie co awczy. Czy to jest złe, że mam czerwony miecz świetlny jako Rey? Nie, chyba nie. Nie wnikajmy. Strasznie dużo tych, tych, tu tych blasterów. A barze auto, no chyba ich coś boli. O, chyba ich coś boli.
Trzeba się bronić! Rzut!
Pytałem.
Cofnij! Rzut!
To, to jest za kurde jakiś...
No chyba was coś...
A, ty.
Dostał sześćdziesiąt! Ała, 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 no nie chyba, no nie.
No nie, o co ci chodzi, ja się biję.
To jest Kylo Ren.
No to, ale jest dziecko malutkie, czemu? Ty masz miecz świetny, ja tu nie wiem, na nich z dwóch, kurwa, ty masz jakiś mieczem świetnym. No ich zabijesz, nie ma zalać.
Przecież ten miecz świetlny jest słaby. Dobra, nieważne, lecimy dalej.
Wiem. Mm, albo jakby on ma kilka miejscówek, tutaj na przykład ma miejscówkę i on tam właśnie leci.
No.
E, ba, tu jest obok dom, który ja zawsze szedłem ogółem. Albo tu jest jeszcze taka fabryczka.
I umierałeś.
No byłem... No nie, oni mi go zabijali.
Widzisz, jak ty, tam się zbugował ten Vader? W sensie jego statek?
Nie, nie, nie widzę go.
Dobra, chodź na niego.
Jego, tego,
Fruniemy. W sensie najlepiej jest, żeby od razu tam polecieć, wziąć blastery, zabić go i uciekać, zanim się typy tam zlecą. Tylko w tym jest problem, że o ile się nie mylę, tu jest jeden namiot. A nie, tu, tu na dole są jeszcze. To chodź tu na dół, tu, do tych namiotów.
Za późno jestem obok Vadera.
No chyba nie.
Siema, Vaderuś.
No chyba nie. Tam masz dwóch typów.
Zabrałem mu, nie.
No to zabij.
O, w dupę, gdzie ja spadłem?
Gdzie ty spadłeś?
Cześć. Siema. Haha.
Dzień, o, dzień dobry.
Dobra, shotgun. Mam shotguna, cieszę się.
Mam blaster.
Talak, talak.
O, ja też mam.
To jest drugie, to jest drugie, dawaj. I teraz mamy fulla. A, a to ja by coś ja mam tego.
Już.
Dobra, no to lecimy na nich, dawaj.
A, biegiem.
Bo on ich zaraz, bo zaraz coś zabije. Ja by coś o nie,
On ma już biało! Vader ma już biało. Chociaż Vader go...
coś biało.
I, niech Vader ich zabije, proszę.
Nie wiem, tutaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, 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 szybko, da, trzeba, trzeba skoczyć.
Nie, leć. Dawaj ich, tamtych typów.
Zabiję go zaraz!
No lecę! Typie!
Zabiję go, ja go zabiję, ja go zabiję.
Ej, Vader zabił tego drugiego.
Zabity?
Vader już ma biało. Tak biało, że chyba cię coś...
Dawaj, zabij go. Zabij go!
No już!
Pana tu kilofa! Nie, nie!
A nie ma! Jeszcze jednego mam. A w sumie nie, nieważne.
Też mam jeszcze jednego.
Już nie mam.
No to co, e, chcesz wziąć jego miecz świetny? Czy już masz?
Mam już.
Mhm.
Dobra, uciekamy, zanim się tu typy zlecą.
Czemu miałoby się zlecić?
No bo oni pewnie...
Zabijemy ich w razie W.
Bo, no tak jak w poprzedniej gierce.
Y, gnom! Tu jest gnom.
Gnom? Gdzie jest, gdzie jest gnom?
Gnom. Patrz co robi. Gnom. Jest to najlepsza postać, którą stworzyłem w uniwersum Just Playing. Mówię ci. Za niedługo... Nienawidzę cię.
Nie, za niedługo będzie kontynuacja tego ogółem.
Gnom.
E, gnoma, no. E,
A tu masz konia.
to nie jest do dupy.
A lama?
Dupy, gnom lepszy.
Jeszcze znajdziemy. Tamten był zepsuty.
Bardzo.
Tak.
Czekaj, poczekaj kilka. Mm, gdzie to jest gówno? O, mam. Okej.
Ej, pokazać ci sztuczkę?
Jaką?
To podejdź.
Poczekaj. Rozwalam skrzynkę. E, masz tutaj shotguna. Ale w sumie nie wiem, czy potrzebujesz shotguna, jeśli masz tego.
Hmm. Ja mam miecz.
No, jeśli masz mecz.
No podejdź, podejdź, pokażę ci sztuczkę!
No dobrze, biegnę.
Sztuczkę ci pokażę!
Dzień dobry!
Dzień dobry, patrz, mam miecz. I patrz. Dobra. O, widzisz? Magia.
Magic. O, ale super tu jest. Mm. O, Boże, to bije.
Już. A tu masz ognisko, no tak.
Ej, czekaj, bo to był fioletowy ptak gdzieś.
Fioletowy ptak?
Fioletowy ptak. Nie wiem, leciał tu. Taki menel jedny.
Może dzik?
Fioletowy dzik.
Fioletowy dzik.
Nie no, dziki, dziki nie latają.
Pokażę ci, patrz. Mam, <laughs> jestem Rey, który ma miecz Vadera i jeszcze jeździ na dziku.
Czemu masz mięśnie? Rej. <laughs> Nie rozumiesz, prawda? Nie ogarniasz. Ja kiedyś robiłem e, na Boblox, robiłem roleplaya, e, którego nagrywałem ogółem.
Boblok. No.
E, tego.
Masz kolegę. Ała, on mnie bije!
No, to chcę jednak tego kolegę, jeśli cię bije. Kurde. <laughs> Nie, nie. Albo tak, nie, kurde, on mnie troluje. Co to jest za rzucanie w mojego kolegę?
<laughs>
No kurde, on jest jakiś, nie wiem, Matrix jakiś robi.
Ha!
Milutko, wiesz.
Dobra, chodź. Lecimy.
Biegniemy, nie wiem gdzie, ale biegniemy.
Fruniemy, fru!
Biegniemy przed... Mhm.
No nie, bij go! Patrz, na dziku go atakuje! Zabiłem go.
Milutko.
On ma pistolet. Chcesz pistolet? Patrz, to, to jest najlepsza broń w tej grze.
Nie, mam lepsze. Naprawdę?
Tak.
No dobrze, zastanowię się nad tym.
Czemu od niej uciekasz?
Czemu ci uciekam?
Czemu się na mnie patrzysz? A nie, nie patrzysz się. Co z... Mm, siu.
Fruniemy. No nie! Nie!
Pozwolę ci dzika! Haha!
Ryszard, ty draniu!
<laughs> Nie, jak
Haha!
nie nasz cel, ale...
Ale typ. Potwór czy nie potwór? Ważne, że ma otwór. O, tu jest nasz cel! Nasz cel!
Stary, ktoś do siebie strzela, to weź go zabij tam.
A właśnie to robię. Próbuję przynajmniej! Nie, on ma tak biało! On ma tak biało, nice! Ja idę się ukryć za budynek. Ja idę za budynek się ukryć. A, ty, ty ich zabiłeś, dobra.
Wolę mówić, no.
Pomocy!
Jestem takim prosty.
E? No. Ktoś tu jedzie właśnie na zwierzaku! Za budynkiem jest halo, a ja...
Ale że jest serio, czy nie?
No serio, tam gdzieś poleciał. Już go tu nie ma chyba.
No w sobie świetnie, dobra. W sobie może, czekaj, zastanowię się chwilkę. <laughs> Ej, ej. Masz tutaj te... Nie, nie, czekaj, cal... Lag.
Co?
Dobra, to wej... Albo a, jak chcesz. Nie, bo nie znaku wykończenia, Manel.
Jeszcze są splesze. Ej, ktoś tutaj lata!
Ty latasz.
Nie, jakiś typ lata.
Poleciał.
Patrz, jak się wtapia w tą wodę.
Ała!
O, cholipka. Oni snajpią. Wiesz co? Może uciekajmy? No uciekajmy, Nux!
Dostał czterdzieści osiem. Aha.
No nie, no uciekajmy!
No to dobra. A, ma, a masz tego rifta? Bo miałeś chyba.
No mam, ale to jest auto.
Jest obok lepszy, dobrze.
Po trawie nie jest takie lepsze. Ała!
No ale co cala? <laughs> Co ci chodzi, no? Pamiętaj, że strzelają.
E, ja uciekłem, w sensie się schowałem. Powiem ci, że ten bla... Ja wiem, dlaczego szturmowcy w, w wszystkich filmach Star Wars nie trafiają. Bo ten blaster też jest tak nietrafny.
Skąd ja ci teraz znam strzelanie do mnie? Nie wiem. Jakiś menel, kurde, pięć, pięciolatek, nie wiem. Tu lecę sobie z daleka, a nikogo nie czekam. Konduktorze łaskawy, zabierz mnie do Warszawy.
A jak cię nie zabierze do Warszawy, to co?
Zabiję go.
Dlaczego to zrobiłeś?
Dawaj, bo oni są w krzakach, dawaj, zabij go teraz. On jest w krzakach, tak, on ma końcówkę H P. Ładnie, dawaj, zabij go. Nie, nie go, ale dobrze.
No nie, riftem uciekł. Ale patrz, tego dobiłem.
Dobra, ale... Ja ci oddam lepszą pompę. No, nie, nie rób tego.
Auto jedzie.
Prosto na mnie, wiem. Nie wiem, czy dasz radę, ale dobrze. To jeszcze wejdę pod auto.
No nie wracaj do mnie, mieczu! Dobra, rift, uciekam, ba! Później po ciebie wrócę. Typy mnie zdenerwowały, ewidentnie. Ine, zwei, drei.
Tego nie lubię bez budowania.
Dobra, trudno.
Ktoś tu jest, ewidentnie. No do nas strzela, ale nie wiem skąd nawet.
A tu masz dużo jeszcze.
O, jest! Jak ja zaraz padnę.
Dostał? No dlaczego ty padasz? No nie!
Bo ja padnę.
No nie, typie!
Z prawej masz, z prawej na górze masz, dziecko.
Nie, nie! No trudno!
Szybki chłop.
Nie! Dlaczego? Dlaczego? Dobra, lecimy dalej. I leci Vader. Darth Vader.
Gdzie jest? O, ja go nie zgubiłem. Mój koczek gdzie ty, bo...
Wyskakuj.
Nie wiem gdzie jest. A, tu. Aha, to ja go tam ostatnio zabiłem. Dobrze jest tu pójść, bo tutaj są takie, o. W tym miejscu są takie fajne rzeczy, ale można pójść to tam właśnie.
W sensie na dżąsowisku.
We trójkę damy radę.
Ale wiesz, że tutaj pewnie dużo typów poleci.
Mhm.
Nie, nie, no tak, o to mi chodziło właśnie. O tak, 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 o to mi chodziło. Proszę nie lećcie tam. No nie lećcie, co ja powiedziałem. Wy nie pani majecie? Dobra.
Lubisz gofry? Nie, albo liżysz bobry?
No. Nie.
Aha, jesteś nubem.
Nie liżę bobrów.
Jak mówię, jesteś nubem. Po drugiej stronie.
A ty li... No.
Pa, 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 no, tu jest za tobą, no.
Wiesz co masz?
No nie mogę się, bo ja się nie wiem.
No nie. No nie. No nie. Dlaczego? Lecimy dalej.
<laughs> Nie, dalej, tu. Dalej. Nie. Nie. Obok. Bardziej obok.
Dobra, ja już skaczę.
Bardziej z tyłu.
Tu będzie.
No właśnie próbuję to zaznaczyć na mapie.
Dobra, lecim. Kolejny raz. Teraz albo nigdy.
Był to zwykły dzień.
Czy ty widzisz, ile tu typów leci? No dobra, nie wa.
Nie o co ci chodzi.
No papa, popatrz!
Nie. Pa, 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 pa.
<laughs> Papa Smurf, kurde.
Lubię.
Lubisz?
Kocham.
Typie! On ucieka!
Witaj, Vader. Lubię twoje filmiki na y, youtube kropka com.
Co?
No.
Typek leżysz! Kolejny typek leżysz! Vader.
Zabiję ci go.
Darth Vader. I have unlimited power.
Dobra, stanę raz tego mieczem, to to że mocno od twojej babci.
Co?
Co?
I have unlimited power.
Zabrałeś mi wszystko. Nienawidzę cię.
Zabrałem ci tylko miecz, ale to dla widza, to dla widza. Tak.
Ej, nuby grają w Fortnite'a, nie no, report.
Ej. <laughs> Prosty.
No nie, no to Boże, ty to widzisz.
Ej, bo men, bo men, mogę cię o coś prosić?
Pomocy!
Co?
A, bo ty umierasz. A, dobra, to umrzyj.
Co?
Bo mogę cię o coś prosić?
No.
E, mógłbyś zapytać teraz, e, czy może mi odpowiedzieć na prywatnym, bo się jest tak obrażony, że nawet mi nie chce odpowiedzieć na pięćset wiadomości, które mu wysyłam. A nie, a,
W sensie ja się go zapytałem, on mówił, że nie jest w ogóle obrażony na ciebie.
a to on w, ja do niego dołączyłem, a i w ogóle nie odpowiada. Na rozmowy. Do niego piszę i w ogóle mi nie odpowiada, ignoruje.
Powiedział, on mi powiedział, że po prostu nie chciał gadać.
Kolejny Vader. Nie umieraj.
Że siedział kurde na kanale głosowym i nie chciał gadać.
Ale mógł mi odpisać, bo, no, mógł mi przynajmniej odpisać. No jak, bo my to nagrywamy, bo...
A! E, kurde. E, co? Nie wiem, co powiedzieć. Maga śmierdzi.
No, a jakby się inaczej, jakby inaczej.
Sześć. W ogóle mi się wy...
Tu, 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 tu.
Tamta następna dwójka tak siedzi i czeka, aż my ich wybijemy, nie?
Nie wiem, oni są pewnie za nami. No zaraz dojadą od tyłu.
Dlatego ja mam hak do uciekania.
Ten cel, który nic nie robi, ja do nich strzelam cały czas.
Ile razy trafiłeś?
Ło, w końcu, dziękuję.
E, ja już raz trafię.
Ja trafiłem pięćset. <laughs> Nie, do nich najlepiej to leży.
Tu jest, a za górką. No nie, jedzie, jedzie, zgadłeś.
Wiem, strzeliłem.
Dobra, ja, ja uciekam, pa!
Jak tu, no, ale jesteś, nienawidzę cię. Nienawidzę się, nienawidzę się, mocniej niż, niż nie wiem. Nie gram z tobą, idę stąd, idę stąd. Mam cię, mam to w dupę, poleciał jeszcze, kurde, nie wiem, gdzieś jakiś budynek.
Chodź tu do mnie.
Bardzo! Ja tu, kurde, nie wiem, biję wszystkich, a Calak, Calak, kurde, z jednym killem ma. Nie wiem, ja tu osiem killów, Calak jeden kill, nic nie ro-, nie, nie, nie lubię cię.
No bo mi ciągle kradłeś.
Słyszałem cię, Boben. Jeszcze, nie, jeszcze się bił się tutaj za nich jeszcze.
<laughs> Cześć.
Mm, cicho. Ja już się nauczyłem grać.
Aleluja, aleluja, aleluja.
Nauczyłem się, nie umiałem. Wbił się na trzeciego, kurde, im tam mieczem, nie trafił żadnego i ucieka znów ponownie, bo jest jakiś menelem, kurde, Spider-Man Ray, nie wiem.
<laughs> Spider Ray.
Spider Ray, kurde. I wszedł w jakieś wyrwiny w burzy jeszcze. Czemu nie? Ka- nie każdy go zobaczy, gdzie jest.
Póki co to oni się tam chyba strzelają, więc to był fajne drzewa.
A oni, oni, oni się strzelają.
Dzik.
Wejdź na zika. Będzie ci lepiej.
Ja czekam, aż oni się wybiją.
Tak.
No chyba nie. No chyba cię coś boli, dziku.
Naruto? Słyszałem? A.
Ja na dwóch typów. No chyba was coś boli. Dobra, raz się żyje! Lecę!
Przegrasz, nie gram już z tobą.
Frunę!
Jeśli to nie grasz, nie gram już z tobą. Jeśli to przegrasz, nie gram już z tobą. Jeśli to nie grasz, przegram już z tobą. Nie, jeśli, jeśli, jeśli już to e, przegrasz, nie gram już z tobą. Nienawidzę się, dziecko malutkie.
No
Nienawidzę się. Mocniej od Bartka. <laughs>
<laughs> już, koniec, lecimy dalej. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Jak odcinek wam się spodobał, trochę zmieszany dzisiaj był, to zostawcie oczywiście lajka, suba, e, wpadnijcie na kanał Just Playing. Ze mną oczywiście był Nux.
Ja.
I to by było na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Na razie i bye bye.
Papa.